Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcineczku. Dzisiaj odcinek na czterdzieści pięć złotych. I co? Kontynuacja w sumie poprzedniego odcinka, czyli rywalizacja między pracochłonnymi zdrapkami a szybkimi zdrapkami. Pracochłonne mamy dzisiaj krzyżówka X X L Superlinie kontra szybkie Jadę do Vegas kontra i Lucky, tak? Lucky koniczyna za pięć, czyli taka rywalizacja. A do tego do rywalizacji dołączyłem takie średnio, powiedzmy, dystansowe zdrapki, czyli takie typu wygrywające liczby, twoje liczby. Są takie nie za szybkie, nie za wolne, powiedzmy, nie za pracochłonne. I tutaj mamy gruby cash Green Money, czyli taka swoistego rodzaju fajna rywalizacja. Wkład no czterdzieści pięć złotych na każdy typ zdrapki piętnaście, więc fajnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynamy od Lucky koniczyny. Możecie obstawiać, jak myślicie, która, który typ wygra. Zdrapki czy szybkie, czy, czy takie średnie, średniodystansowe, czy takie pracochłonne. Dajcie znać w komentarzach. Lucky koniczyna numerek dwadzieścia trzy. Szukamy biedronki czarnej albo czerwonej. Jest zegar, mamy biedronkę. Czyli super zera nie będzie. Ale fajnie, fajnie to wychodzi. Klucz, jest druga biedronka. Pióro, jest trzecia biedronka. Wow. Jest czwarta biedronka. Uuu. Jest ten baranek słynny, jest aparat i jest winogrono. To co? dwadzieścia złotych, ale fajnie, już coś będzie. czterdzieści pięć, a tutaj dwadzieścia na pewno będzie. Wow. No jest piątka, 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 piątka. dwadzieścia złotych na tej zdrapce, pięknie. No to te szybko te szybkie zdrapki na razie górą. No, ładny próg postawiły tym innym. Teraz te śred-, średniodystansowe, powiedzmy. Green Money, numerek dwadzieścia pięć. Szukamy tutaj wygrywających liczb. Dodatkowo worka osiemnaście nas interesuje, trzydzieści pięć, dziewięć, dwadzieścia sześć, no i wora sakwy szukamy. A nam dali dwadzieścia cztery, dwanaście, trzynaście, szesnaście, trzydzieści, czternaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści trzy, siedem, trzydzieści jeden, osiem, blisko dwadzieścia jeden i trzydzieści cztery. No ta zdrapka akurat pusta. Ok, to teraz długodys-, pracochłonne, o, długodystansowe, pracochłonne, jak zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi. Superlinie, numerek szesnasty. Zobaczymy. Diament ptak. Ostatnio owocówka była, teraz mamy superlinię. Owocówka nawet się fajnie spisała. Kto nie oglądał ostatniej rywalizacji, to zachęcam, bo nawet fajnie się tam zadziało. Dzwon i moneta. Były zdrapki za pięć i za dwadzieścia złotych. Pracochłonne i takie szybkie. No i był zwycięzca. No, w sumie zdecydowany zwycięzca był tej bitwy. Rolki podkowa. W poprzednim filmie właśnie rolki podkowa. No nie widzę, chociaż rolki są. O, Biedronka popcorn, Biedronek flaki koniczynie było dużo, to teraz tutaj też poproszę. No tylko jedna, a popcorn to były rolki. Popcornu nie widzę niestety. Krab i kości. O, gwiazdka. Bo księżyc mile widziany by był. O, diament był. Dobra. Krab i kości. Kości tutaj, dobra. Tęcza, balony. Balony, balony. Tęcza. Balony, dobra. Serce, rower. No kuszą, kuszą. Pewnie nic z tego nie będzie. Serce, rower. Dobra, więcej nie widzę. Kości były. No pewnie gubię strasznie. Normalne. Wiatrak, okulary. Okulary, okulary. Jeszcze tutaj są wiatrak i okulary. Sakwa cytryna. No zbliżamy się powoli do końca.
Sakwa i cytryna. Oj, lody poproszę, przynajmniej słońce, piłka. To lodów też nie dadzą. Słońce, piłka. Dobra. Ostatni leżak i korona. Czy nam coś, coś, czy nam to da? Jakąś wygraną? Chyba nie. Chyba ta jest pusta zdrapka. Dokładnie. Jest pusto, dobra. Czyli te za pięć złotych mamy zaliczone. Na razie szybkie. Z tych szybkich zdrapek wygrywają zdecydowanie. Idziemy teraz do tych star-, y, droższych. Za dziesięć złotych z szybkich mam moja ulubiona Jadę do Vegas. W sumie dosyć dawno jej nie drapałem. Numerek szesnasty. Szukamy dolarka. I patrzcie, mamy dolarka. Czarny, ale jest. No to te szybkie będą zdecydowanie chyba wygrywały. Wiśnie. Karo. Dzwon. Podkowa. Palma. Śliwka. Kwiat. Trefl. Cytryna. Gwiazda. Kier. Kawa. Znowu kier. Co to tylko jeden dolarek będzie, ale fajnie, że jest. Korona wiśnie, gwiazda i dzwonek. Dobra, mamy jednego dolarka. dziesięć złotych jest zwrot, ale fajnie. Oto te szybkie zdrapki, no ładnie się spisały. A, a chyba się zgadza. Dobra, mamy już trzydzieści złotych, tylko i wyłącznie na tych szybkich, więc fajnie. Fajnie, fajnie. Zostały nam dwie zdrapki. Gruby cash, numerek siedemnasty. Szukamy tutaj worka i portfela, dodatkowo wygrywających liczb. A wygrywa czterdzieści, dwanaście, trzydzieści dwa, szesnaście, sześć. A jest ósemka, jedenaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem i osiemnaście. Pierwszy rząd pusty, drugi rząd zaczynamy bokiem. No, drugi bok pięć, siedemnaście, kolejny bok, dwadzieścia osiem, cztery, następnie czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, no chyba nic nie będzie. I dwa, dwadzieścia jeden, piętnaście, czyli te tak jakby średniaki nie spisały się. trzydzieści pięć i dwadzieścia dziewięć, no dokładnie nie spisały się te średniaki, czyli takie średniodystansowe zdrapki, puste obie. No i co? O wszystkim zadecyduje krzyżówka X X L. Mam z numerem ósmym bonus makler. Dobra. Odcinek no nie będzie jakoś długi, więc fajnie. U, P i G szukamy. Od razu mi się trzy zdrapały. U, P i G. To nie będzie za długo. Dobra. Druga. Żeby jakoś U, P i G, żeby jakoś, wiecie, dorównać tym szybkim zdrapkom, to w krzyżówce musi być trzydzieści, żeby dorównać, więc jest to możliwe. U, P i G. Jest to możliwe. Tutaj jakieś przebarwienie, może to znaczy, że to jest jakaś fajna zdrapeczka. U, P, G, jakiś błąd mały druku. U, P, G. U, P, G. Dobra. Następnie F, B oraz I. F B I w sumie. F B I, F B I, F B I, F B I. Dobra. No tutaj G pominąłem. F, tutaj B, I, chyba wszystko. Jelito, Iga, Wolfsburg, fajnie. Mamy F i B. Tutaj jeszcze F. I ostatnia. Jak coś pominę, to zawsze są kontrolne. Nic w przyrodzie nie ginie, więc na spokojnie F B I. Tutaj już więcej nie widzę. No P było, ok. Tutaj Dobra. Następnie Z, M, K. Dobra. Fajne litery. Z, M, K, nawet fajne litery. Tylko czy one coś dadzą? Z, M, K. Na pewno będzie dużo drapania. Z, M, K. Tak widzę, że A by było fajne. Fajną literą by było A. Z, M, K. Z, M, K. K, K. Z, K. Dobra. To chyba wszystko. Następnie mamy R, O i H. R jest w bonusie. R, O i H szukamy. Też trochę się nadrapiemy tego. To było F, R, O, H. Dobra. To zdecydowanie A by było fajne. No. A, dokładnie A. Za A trzeba trzymać kciuki, ale czy dadzą, to nie wiadomo. R, O, H. Mhm. Dobra, idziemy dalej. Szkoda czasu. Ostatni rząd został. Mamy D, N, L. Szkoda, że nie dali A, D, N, A, D, N i L. No, w bonusie mamy A i E, nam tylko brakuje. Jest jeszcze szansa jako taka D, N, L. No, ale tak patrzę tutaj po tych literach, to raczej chyba nie. D, N, L. Tu jeszcze jest N. N jest. L.
N, L. Dobra. I co? Ostatnia krzyżówka teraz. Nawet wyrazu chyba nie ma jeszcze. Chyba, że coś pominąłem. Ciekawe. Jest udo. Pierwsze słowo na ostatniej. No raczej się chyba nie uda. Nie uda się w tej krzyżówce. Dobra, bo tak jak mówię, coś tak mega pominąłem. Mamy Don, o, drugie słowo na tej ostatniej. No ciekawe, ciekawe. Co by tutaj mogli dać? No, na pewno E, a nam odpada. No nie wiem, nie wiem, co by dali. S albo T. Hmm, kto wie. Dali S, dali C i dali W. No. S C W. Czy nam to coś da? Burz, pierwsze słowo na pierwszej. S C W. I chyba na tym skończymy. Jeden wyraz tylko. Mhm. Teraz druga. Wolfsburg to jest pierwsza. Pierwszy wyraz na tej drugiej. I też chyba tylko jeden wyraz. Mhm. No i co? Ostatnia. Największe szanse są. Pewnie E i A nas przyblokuje. No, szkoda, że tego T nie dali. No, niestety przyblokowało nas. Bonus razy trzy. Yy, znaczy mnożnik razy trzy, bonus czterdzieści złotych było, a my mamy chyba zero, B, B J. No niestety, niestety, niestety pusto, ale nie jest najgorzej, bo mamy zwycięzców tej bitwy, a zarazem mamy coś na pomnożenie. Minus jest piętnaście złotych, ale nie ma tragedii. Zaskoczenie dzisiejszego odcinka. W sumie się zastanawiałem między tą a pastelowym, pastelowe dziewięć, żeby wziąć, no i zdecydowałem się na kończynę. No i dobrze zrobiłem. Mamy dwadzieścia złotych, w sumie ja mam. No i jadę do Vegas. Ta zdrapka mnie lubi. Mamy dyszkę. Dobra, czyli mamy trzydzieści złotych na wydane czterdzieści pięć, piętnaście na minusie. Ale myślę, że nie jest źle. Odcinek fajny, fajna bitwa. Będzie na kolejne takie zmagania zdrapkowe. I co, zapraszam Was już na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.